Your friendly Uncle Jay. Some idiot is running round the asylum dressed like a bat.
Serwus, ja jestem nairod007, my. I witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Batman Arkham Asylum.
Personally, I think the best solution is to put him out of his misery.
No i słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, nagrywam to rano, gdzieś około godziny 7, ponieważ dzisiaj mam na 10 do szkoły, więc
It's the only reliable cure.
Joker wants him stopped. I'm gonna do it.
mogę sobie na to pozwolić. Gdzie są przeciwnicy? Jeden jest tam, drugi jest tam. Dobra. To tutaj możemy się zgraplować. No i słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, przechodzę ten poziom co ostatnio jeszcze jeden raz, ponieważ jak się okazało,
Whoever kills the Batman wins the grand prize. A night out with Harley, I pay tell her.
ja jestem dzbanem życiowym.
<laughs> Why bother? It'll be a nice surprise for her.
Ponieważ
What's that supposed to mean?
co ja chciałem powiedzieć? Aha, ponieważ ja jeszcze nie ogarniam tego sterowania całkowicie. Ponieważ jak się okazało, muszę przechodzić jeszcze ten poziom jeszcze raz.
Man down! Man down! Huh?
Tylko się nie waż mi tu zacząć strzelać, okej? No i tak to ma wyglądać.
Did you really think it was going to be that easy, Bats?
No właśnie.
I've sent a few more of my boys your way.
Tak, więc musimy to szybciutko jeszcze przejść jeszcze raz.
Let's see how you deal with these odds.
Stwierdziłem, że nagram, znaczy, że przejdę to już z wami, żeby po prostu się tutaj, no nie wiem, żeby móc się od razu przywitać przy robieniu tego, co już zrobiliśmy wcześniej.
Joker wants him found. Spread out.
No i przy okazji może trochę się
He could be anywhere.
Keep your eyes open.
poprawić w walce, ponieważ aktualnie nie ukrywam, że wygląda to trochę tragicznie.
Now move.
<clears throat> Dobra, ja się w ogóle ukryję.
Come on, boys, he's just one man.
No w sumie nie, bo oni tak mnie raczej nie zobaczą.
One man dressed like a lunatic in Arkham.
Tam mamy jednego, tu mamy... Aha, tutaj na razie jeden, ten jest, idzie tutaj samotnie.
Go get him!
I co to ja nie będę ci się pokazywał. Ten będzie tu, ten będzie tu, ten będzie tu. Aha, oni się tak rozstawiają. I oni będą czekali. Ten wchodzi do środka. Nie, ten tutaj podchodzi. Aha, i po prostu...
You're mine. I'll find you and kill you. I'm gonna get you this time.
A, no tak. Nie strzelaj mnie!
Time to die, Batman! He's over.
On jeszcze żyje, ty. Znaczy żyje, żyje, to tak, ale...
He disappeared.
Czekajcie, bo zepsułem to totalnie. Wydaje mi się, że się nie da i że po prostu batarangi są tylko do tak naprawdę chwilowego ogłuszenia przeciwnika. Ale bez względu na to, jak bardzo się nie będziemy starali, i tak gościa tym na amen powalić się nam.
I know you probably think
I'll have to come back and search this area once I
Nie uda. No, ale w sumie nie wiem, bo tak na hita tutaj poszedł, chociaż dostał też tutaj z combo takiego lekkiego, no ale już dobra.
I got news for you. You win again, Bat. I'll savor it.
To już widzieliśmy.
Next time.
Joker must have figured out how I was tracking Gordon. Officer Boles' trail stops here.
No tego trochę tutaj Joker załatwił nieźle. Dobra, no to lecimy dalej. Co się nam dalej przydarzy? Ogólnie rzecz biorąc, jeszcze zanim to serdecznie przypominam, zostawimy łapki w górę, to już widzieliśmy, więc w poprzednim odcinku, jak ktoś nie oglądał, to w karcie macie też całą
I know you can.
serię, czyli dwa poprzednie odcinki tak naprawdę.
Yes, it is I, Edward Nygma, the Riddler.
No co tam, Riddler?
And more importantly, your intellectual superior.
No i słuchajcie, przypominam, zostawimy łapki w górę, byłoby mi naprawdę bardzo miło.
My genius has allowed me to easily hack into your primitive communications.
No i oczywiście subskrypcję z dzwonkiem, jeżeli jesteście nowi i tego jeszcze nie zrobiliście.
<laughs> My goal is simple.
Ogólnie rzecz biorąc, mogę być trochę zaspany, nie?
You complete a series of amusingly taxing challenges and, <laughs> well,
Zresztą też wygląda tak <clears throat> trochę na zaspanego, bo taki jestem.
ready for your first one? Good. But be careful.
Taka prawda.
Don't cut yourself on this sharply observed portrait.
Dobra, gdzie teraz mam iść? Hold to scan. Coś jeszcze mam skanować? Co mam skanować? Nieważne. Don't catch yourself on this sharply observed portrait.
I said, don't cut yourself on this sharply observed portrait.
Aha. W sensie to jest jakiś portret, ale czy to jest to? Wątpię. Aha, jednak to.
So you did it!
<laughs>
Well done! I would have expected a child to work that one out, let alone the world's greatest detective.
Ciekawe.
<laughs>
Trochę amunicji poszło. No, są te różne zagadki Riddlera. Nie wiem, po angielsku to będzie trochę ciężej to rozwiązywać niż gdyby było po polsku.
Over here!
No ale już dobra, trudno. Chyba nie ma polskiej wersji tej gry. A jeżeli jest, no to możecie mi powiedzieć. <laughs>
It was a massacre. Boles came walking in telling everyone to cover the front entrance. Said something about Joker's army coming through the main gate. Two of my guys moved to the exit, and Frank shot him dead. They never stood a chance.
Was Boles alone?
Thought he was. Then I saw Harley Quinn. She was surrounded by Black Gate prisoners. They were just killing everyone in the room. I had no choice. I got in here, locked the door. I could see it on the security feed. They had someone with them. It looked like the commissioner.
Boles is dead. They carried on without him. Must have outlived his usefulness.
Good. He was scum.
No to przesuniesz się? Dziękuję bardzo. Chyba tu mamy iść, tak mi się wydaje.
I'm sorry, buddy.
Aha. Dobra, w każdym razie tutaj nie. Tutaj jest ta hala główna. Główna, główna. No to jakiś nowy korytarz, tam nawet ma strzałkę, że tam powinniśmy się udać, więc let's go w takim razie. Okej. Ty, tu są drzwi! Dobra, Nairod. Proszę, nie wspominajcie o tym, okej? Nikomu. Nigdzie. Tutaj nic nie mamy. Zawsze lepiej sprawdzić, ale wydaje mi się, że jednak w tej grze takich rzeczy nie będzie, ale może takie jakieś znajdźki zawsze by się przydały, zawsze byłoby fajnie, gdyby coś takiego udało się gdzieś znaleźć, gdyby coś takiego dało się w ogóle znaleźć. Więc let's go. No i tu jesteśmy w jakiejś jaskince śmiesznej. Zobaczmy, co tu będzie. No, jakaś dziura w ziemki. Tutaj jest coś jest? Nie, tutaj jest po prostu... Nic w sumie tutaj nie ma. Słuchajcie, tak, to prawda, wyszliśmy w tym momencie na powierzchnię. Tutaj do Arkham. Arkham Asylum, wszystkiego. Czy to oznacza, że możemy się już wolno poruszać po tej mapie? No wiadomo, że do miasta tam nie dojdziemy, na przykład tam, gdzie jest ten West End, tak? Nie wiem, czy to znaczy West End? Wydaje mi się, że tak. No w każdym razie tam już jest. No nie dolecimy. Siema. <laughs> Tam jakiś guard stoi. Tam są kolejni z Arkham. Dobra, to wydaje mi się, że musimy gdzieś polecieć. Ale gdzie? O, jest tutaj, proszę bardzo. Tutaj jest wejście do Arkham, tu jest wejście główne do Arkham. I tu jest jeszcze jakieś inne wejście do Arkham. I tu jest w ogóle wyjście do Arkham. To gdzie jest w takim razie wejście? Tak, przed nami. To takie inne. To polecimy sobie tam. Nie, tutaj nie ma takiego ciekawego sposobu latania.
Harley tells me that the Batman's car is still parked just outside of the intensive treatment building. Now, we can't just have him up and leave us, can we? Every thug, villain, murderer, and kindergarten teacher that isn't carrying out party orders should head there now and smash it to pieces.
Jakby się dało to, nie wiem, rozwalić? Jeżeli by się w ogóle dało. Ale chyba się nie da.
Ale ewidentnie te ziomki tutaj na nas czekają. To więc nie będziemy kazali sobie na nas czekać.
So the Joker's free again.
Not for long.
A ty?
So, the nutcases are running wild. Do you need any help?
Just stay alert, officer. I'll take care of it.
No spoko, Batmobilu ty jeden. Czekajcie, to nie ten przycisk. Otwórzmy te drzwi normalnie, zamiast ich rozwalać. Dobra.
Thank God it's you. Have you caught Joker yet?
No, but I'm going to track him down. I need you to stay here. Stop anyone trying to get into the mansion.
Whatever you say, Batman. No one's getting past me.
No, jak tak powiedział, to znaczy, że zaraz ujrzymy, że przeszedł pewnie. Ja miałem się tędy przedostać. A przecież tędy się nie przedostajemy, nie? Ale powiesz mi coś?
I'll make sure no one gets in here. You can count on me, Batman. No one's getting in here.
Czyli tutaj jednak nie jest dobra droga. Co? Batmobile Sensor Alert.
Oracle, disable the Batmobile's countermeasure system.
I saw the alert. What's wrong? Where are you?
I'm outside the Arkham Mansion. Harley Quinn probably triggered the alarm. If she's still got Gordon with her, he could get hurt.
Okay, done. The Batmobile is still parked up outside the intensive treatment building in Arkham North. I've sent you the schematics for the entire island. I've marked key locations like your car.
Thanks, Oracle.
Ale z tego, co słyszałem, w tej grze nie będziemy jeździli Batmobilem, więc raczej to są złudne nadzieje. Dobra, mamy tutaj pójść do Rescue Commission Gordon, cały czas ta sama misja, Protect the Batmobile. Musimy ochronić Batmobil przed tym, żeby został, nie wiem, ukradziony, cokolwiek. Whatever. Słuchajcie, gdzie po prostu tam mam sobie pójść, tak? Da się tutaj gdzieś pofrunąć? Jest, da się. Siemasz.
I heard what happened on the news. Thought you bringing Joker back here was a good thing.
So did I. Stay here while I deal with this.
Ale bardzo, bardzo, szczerze mówiąc, mroczny jest ten Arkham Asylum. To całe to więzienie.
No radosne to nie jest, to prawda. Tutaj się... Tak, tutaj się mam dostać. A z tobą mogę pogadać?
I can't believe it. They killed Jackson.
Stay with your colleague.
No pozabijali trochę osób, niestety, to prawda.
I'm ending this. Now.
Dobra. A co typy?
Good.
Co?
I've been watching.
To gdybyś mi powiedział, to ja bym lepiej zagrał. Dobra, no to teraz jest trochę fail. Ale pójdźmy sobie tutaj. I teraz tak, możemy spróbować ich ominąć. Czy lepiej pójść, ich zabić? Ja bym spróbował ich jednak zabić. Bo ten typ ewentualnie jest głupi. No dobra. To się jednak udało.
The entire island will soon be under my control. That's right, boys and girls. Mine! Mine, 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 mine! Just wait till you see my plans for this place.
O cholerka.
Ooh! You're gonna bleed, Bat.
No spoko. Dobra. Ochroniłem Batmobil. O Boże!
There's a supply of explosive gel in the trunk of the Batmobile.
Ale mi go rozwalili.
I may need it.
Patrzcie na to. <laughs> Kurde, pałami mi zaczęli rozwalać samochód. Goście, to za to się do więzienia idzie. Aha, bo wy już w więzieniu jesteście. Dobra, to może. Rzeczywiście. Explosive gel. Ciekawe, co to robi. Warning, explosives may... Aha, no dobra. Ale w każdym razie coś mamy, coś, co nie wiem, co będzie robiło.
Harley trashed the car. Looks like there was a scuffle. I need to search the area around the Batmobile. There could be a clue as to where she took Gordon.
Czyli twój samochodzik jest już nieużytkowalny, tak? Dobra. A na razie chciałem sobie tutaj to skanować coś.
This is Gordon's pipe. Barbara gave it to him. There's no way he'd leave it.
O! W końcu! Co tu znaleźliśmy? Fajkę! Gordona.
Wild Country. Gordon's favorite tobacco. Gordon's smarter than he looks. Left me a trail to follow.
Ale jaja. Trzeba sprawdzę, która jest godzina.
Oracle, I found a pipe. It has your father's initials carved on it.
Zaraz będziemy chyba kończyli, wiecie?
It was a birthday gift I gave him last year. There's no way he'd leave it.
Exactly. He's left me a trail to follow. He's alive, Barbara.
No dwa, select explosive gel. Aha, no dobra, spoko. Ale aktualnie chciałbym podążać za Gordonem, za jego fajką. Dobra, jest. Czy tam są ślady tabako?
The security doors are locked. I'm going to have to find another way around to get back on Gordon's trail. The wall ahead is weak enough for my explosive gel to blow through and open up a new path.
Dobra, ja mamy to po prostu... Detonate. I teraz detonate. Chwila, nie, bo najpierw musimy wybrać to. I dopiero teraz detonować.
Paging Dr. Howard, Dr. Fine, Dr. Howard.
Dobra, już rozumiem. Okej. Open this door. Co to jest? Nie mam pojęcia. Szybka. Ja go tutaj dusza, a ten cały czas kopie. No cześć. Dobra. Visitor Center. Da się tędy tu tutaj dostać? Open doors. Da się. No dobra. To jest taki pokój ogólnie rzecz biorąc, w którym zawsze jakieś te wizyty, czyli ogólnie rzecz biorąc...
Come in, sit down, take off your mask.
Aha.
So, Bats, I was thinking, you really could use a friend in here.
No przesłuchanie ogólnie.
Someone to talk to, share secrets with. Shall we start with the big one? Who is that behind the mask? Why do you feel the need to go out into the world and fight people like me? Do you really think you can win? We'll see. <laughs>
No spoko. To jest pierwszej osoby teraz jest widok. Tak, żeby podkręcić strach, tak?
Nie możemy też sprintować. Są takie jakieś straszniejsze rzeczy tutaj. Dobra, wyjdźmy stąd w jakimś bądź razie. Jak nie ma tutaj nic dla nas, to możemy sobie wyjść. A to są nasi! Siema!
Batman, what's going on? The crazies are moving towards the medical facility. What's Joker doing?
He's trying to take over the island piece by piece. It looks like medical is his next target. Has anyone got out of the building?
I saw a doctor try and get out. He was torn apart, thrown in the water. He never stood a chance.
You wait here. I'll be back.
I'm just sitting here watching cartoons.
Tam są ziomeczki.
If any of you fine Blackgate rejects is bored, come over and see me. Don't look up when you open the door. It'll spoil the surprise and my...
No, tu jakaś zagadka od Riddlera. Kurczę, ciężko się to mówi czasami. Czasami ciężko. No dobra. Tutaj jest tobacco, let's go. Poskradajmy się troszeczkę. No, nie miałem karabinów, więc w sumie nie musimy się skradać. Siema! Oj, coś mnie ogłuszyło, wiecie?
Joker here! Let me remind all new residents of Joker Asylum that they are expected to follow one
No nie, dobra, czekajcie, bo pogubiły mi się przyciski.
This pipe is going through your face!
punishment for not following this rule is death. No ifs, ands, or buts.
You want some of this?
This thing is about the Ow! Secret.
You okay, buddy?
Siemka.
I'm gonna turn your bones to dust!
Ty, bo dużo ich tu jest i też się nie za bardzo chcieli poddawać tak szczerze. Tutaj szpital, tak? Z tego co rozumiem. No dobra. Tobacco ewidentnie zmierza w tą stronę. Słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, wydaje mi się, że tutaj zrobimy taką przerwę w filmiku. Ogólnie rzecz biorąc, więc następny odcinek z Batman Arkham Asylum pojawia się, słuchajcie, już za tydzień.
Anyone seen the big bad bat?
Na tym się ja już się z wami żegnam.
I warn you, he may look like an idiot and talk like an idiot, but don't let that fool you.
I dalsza część tutaj naszej rozgrywki będzie kontynuowana później. Do zobaczenia.
He really is an idiot.
Cześć!